Nagrywam w ten sposób, żebyście w miarę coś widzieli. Mm, mam tutaj niestety zbyt ciasno, żeby nagrywać wszystko, a nie chcę też mi trężyć czasu. Niestety dzisiaj pogoda jest kiepska i nie jestem w stanie wyjechać na dwór, żeby coś było widać. Tu jakiś imbusik mały, to chyba tam było w fotelu taki imbusik. Zaczniemy sobie od boczków. Eju. Zaczniemy sobie od boczków. To jest prosta kwestia. Mamy cztery śruby, po dwie śruby na bokach. Potem jest śrubka pod korbką, dwie śruby na duży krzyżak pod rączką i tak naprawdę potem tylko już siła jest potrzebna, żeby odkręcić drzwi, a bardziej boczek drzwiowy. Jakieś pudełko zorganizować. Dobra, to będzie to. Pudełka od kobiety. Pamiętajcie, takie różne pudełka z kosmetyków zawsze się przydają. Na propsie są. Jak rozbieracie cokolwiek w samochodzie, to jest do czego wrzucić. Śrubeczki. I dobra, mały update sytuacji. Miałem pielgrzymkę ludzi do garażu. Wyjąłem szybę, mechanizm, prowadnicę, lusterko. Tak to wygląda. Drzwi niestety, to też wiedziałem wcześniej, drzwi są do kasacji. Tu już jest dziura na przelot.
O kurwa!
Dziura na przelot. Tutaj też jest, jest na przelot. Także nie ma sensu tego łatać, robić tego, bo tu sobie cały ten dół jest zgnity. Dół jeszcze drzwi tutaj jeszcze jest zdrowy. O dziwo. Tam gdzieś jakaś, gdzieś jakaś tam korozja, ale nic poważnego. No ale jest tutaj ta dziura i po prostu zwyczajnie się nie opłaca tego robić, bo to się mija z celem. Folia była oryginalna, nity były oryginalne, jeszcze czarne. Folia była podwójna, oryginalna, jedna tutaj, druga po zewnątrz. Tutaj leży, tutaj leży na ziemi. Zostało mi tylko wyjąć ścięgno, klameczkę, zamek, prowadnicę szyb, uszczelki i będą drzwi rozbebeszone. Drzwi później zdemontuję, bo tak jak mówię, no idą na złom, także szkoda roboty. Tu jeszcze widzę, że słupek jest nadgryziony, ale, ale jeszcze, jeszcze dziury nie ma. Po szlifowaniu się okaże, czy to będzie trzeba wstawiać słup, kawałek słupka, czy, czy wystarczy po prostu zakonserwować i będzie.
E, walczę dalej, no nie będę może wszystkiego pokazywał, bo mam ciężko wam pokazać, e, pokazać po prostu e, na kamerze cały czas, cały proces, nawet jakimś tam, wiecie, e, timelapsie. Także będę najwyżej update'ował na bieżąco. Ja sobie postawię najwyżej. Dobra, e, kolejny update'ik tematu drzwi. Górna śruba wykręciła się elegancko, dolna była już obrobiona na tyle, że nie byłem w stanie. Mam bity różne, ale niestety, widzicie, ładnie mam rękawiczki, jakie piękne. Mm. Ale nie chcę mi się zmieniać. E, bity niestety tak samo też nie szło nabić. Rozwierciłem ile się dało, ale mówiąc brzydko, brz... nieładna kobita. Trzyma mocno. Jest jeszcze, no jest dość mocno rozwiercony. Już powinno puścić, kapturek powinien puścić yy, i powinno pójść, ale niestety jest jak jest. Także walka, śrubokręt, wiertarka, żeby odzyskać zamek. Mam takie zamki, ale ale kurde, szkoda, no oryginał jest. Później, później się da go do ocynkowania i będzie jak nowy, no. Także szkoda. Dobra, walczę dalej. Update będzie. Dobra, update tematu. Rozwierciłem jeszcze mocniej. Mówię, najwyżej uszkodzę zamek. Trudno,
That's a lot of damage.
jak się uszkodzi, to się uszkodzi. Są inne, także tutaj widzicie, że już zamek rusza się. Śruba już jest przerżnięta na tyle, że powinna puścić. Ja jej tu sprzedam jeszcze parę młoteczków i będzie po temacie. Nie będziesz mi mówić, co mam robić, kurde śrubo jedna. I zameczek wylazł. Widzicie, no troszeczkę niestety się uszkodził. W sensie, no został lekko liźnięty przez wiertarkę. Ale myślę, że po dokładnym oczyszczeniu najwyżej tu lekko podtoczę otwór, żeby głębiej śruba się sięgała. I myślę, że będzie. Teraz patrzcie na, patrzcie na tą magię. Nie, człowiek to jest zawsze, mnie zawsze to bawi. Człowiek nie jest w stanie odkręcić, bo jest dociśnięte, ale jak nie ma oporu, paluszkami <laughs> paluszkami się wykręca gwincik. Także no, niestety czasem tak jest, głupia śruba, która nie była zardzewiała, nic, tylko ktoś po prostu kiedyś próbował odkręcać zamek, odkręcał zamek. No i objechał imbus i dupa. No i trzeba było się bawić jakieś dwadzieścia minut, żeby wyjąć, e, wyjąć zamek. Nic nie poradzi się, no. Teraz już zostało mi tylko cięgna. Tutaj cięgno od tego, od zamykania, otwierania jest na dole. Zamek poza tym jest cały, chodzi. Także najwyżej jak tylko się da, będzie dało go jakoś sensownie zamontować, to się tylko go wyczyści, nasmaruje i da do ocynku i będzie idealnie jak nowe. Czyli została mi zdjąć klameczka, uszczeleczki i będą drzwi rozebrane. Także będę brał się po tych drzwiach za wyciągnięcie foteli, kanapy, wykładziny, oczywiście listwy, tunel i takie pierdoły. Deska na razie zostawię na następny dzień. Także walczę dalej, walczę.
A few moments later.
Drugi raz, teraz z mikrofonu, z telefonu niestety, bo mikrofon się padł, nie skapnąłem się i nagrałem to. Także szybko wracając do tego, co mówiłem w poprzednim, w tym filmiku. Drzwi zdemontowane, dziura, dziura, totalny złom, nie ma sensu ratować. Reszta, reszta jest ok. Tutaj zagiąłem młotkiem ja, także to nie było zagięte, to była korozja jakaś taka podstawowa. Pod listwą o dziwo jest zdrowo. Reszta drzwi jest ładna niestety. Listwę dachową tutaj zdjąłem. Uszczelkę dookoła zdjąłem. Próg plastikowy wyrwałem tak naprawdę, no bo on tak był połamany, to szkoda było się mordować. Drzwi są obebeszone. Tutaj jak widzicie jest już poważna korozja. Tutaj sobie to obsztukałem młotkiem i śrubokrętem. Kabelku idź stąd. Jest dziura, także to trzeba będzie wyciąć. Najprawdopodobniej tu było jakieś uderzenie, bo w tym miejscu tutaj jest zagięty, jest po prostu uderzony tak jakby w zawias do góry, bo tutaj jest wywleczone, jest zagięte w tym miejscu i tutaj. Także najprawdopodobniej przez to się pojawiła tutaj korozja, bo był szczał, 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 chłop stał i szczał. E, tak, no. Także no, tak to wygląda. Zobaczmy sobie pod... Tutaj wszystko jest upaciane takim jakby biteksem. Ktoś to kiedyś, nie wiem, próbował maskować, konserwować. Czort go wie. No tutaj we wnęce jest w miarę ładnie. Ogólnie powiem tak, nie wydaje mi się, że ktoś wymieniał słupek, bo tu wszystko jest ładne, nie ma żadnych zgrzewów. Ogólnie ja budę mierzyłem miernikiem i o dziwo tamte drzwi, ten błotnik są według miernika oryginał. Ale tu widzicie jakiś kurwa silikon. Tam tak samo, tutaj po całej linii uszczelnione silikonem. Zdejmę później błotnik, no i pewnie będzie ciekawie. Także no, klasyka starych samochodów. Nic się tego nie przeskoczy. Tutaj trzeba wyciąć, wstawić, poprostować to, żeby miało to ręce nogi i pokonserwować. Ogólnie tutaj próg, jak widzicie, jedyną ma korozję tutaj na ranciku, na zgrzewie, bo tu jest fabryczny zgrzew. No proszę wyostrz, tu jest fabryczny zgrzew. Koroduje. Reszta progu jest elegancka. Od spodu ogólnie <clears throat> tak zewnętrzne poszycie progu też nie jest złe. Nic takiego poważnego się nie dzieje. Z tyłu niestety przy końcu i tu chyba, chociaż nie, tu chyba lewy jest ok. Jedynie rant, wiecie, łączenie podłogi z progiem jest yy, korozja standardowo. Także będzie walka. Także żegnam się z kolejnym, ostatnim update'em. Tam jeszcze mam nadzieję, że yy, jeszcze jakoś tam mam resztę nagraną, bo z tym moim mikrofonem to jest różnie. Także żegnam się z wami. Na razie, hejo.